Obrady kapituły Gladiatory 2025 w Orlen Superlidze za nami. Kategoria trener sezonu. Wydawałoby się, że dwie najmocniejsze drużyny i ich trenerzy mają nominację z automatu, jednak tak nie było. Pojawiły się dyskusje i to zażarte.
Tak, pojawiły się dyskusje, bo nikt oczywiście nie neguje klasy, umiejętności, doświadczenia, sukcesów Talanta Dujszebajewa i Xaviego Sabaty. Tutaj pojawiły się takie głosy, które sugerowały, żeby wziąć pod uwagę też zachowanie i to wrażenie, które panowie sprawiają, zwłaszcza w bezpośrednich konfrontacjach, które nie zawsze przekłada się gdzieś tam na pozytywny odbiór Superligi całej jako rozgrywek. Natomiast koniec końców zwyciężyła ta opcja, żebyśmy skupili się na aspekcie sportowym, a tu na pewno i opiekun Płocka i Kielc na to wyróżnienie zasłużyli. Jeśli chodzi o pozostałe pozycje, no to było kilku oczywistych kandydatów z Kimem Rasmussenem na czele i też kilku takich, którzy mieli lepsze i gorsze momenty. Tutaj takim emblematycznym przykładem Tomasz Strząbała, którego ostatecznie w tej piątce nie umieściliśmy. Staraliśmy się jednak raczej stawiać na tych ludzi, którzy mieli za sobą cały dobry sezon, albo przynajmniej nie mieli złej jego części, jak w przypadku Arka Miszki.
Kielecko-płocki pojedynek mieliśmy też w kategorii skrzydłowy sezonu. Tutaj Michałowicz rywalizował z Benoit Kounkoud. Ostatecznie Kounkoud wygrał.
Tak, jeśli chodzi o rywalizację Michałowicza z Kounkoud, odsłaniając trochę kulisów, mogę powiedzieć, że to się właściwie zmieniało. Raz jeden był wśród nominowanych, wypadał, pojawił się drugi. Nawet w pewnym momencie powstała taka idea, żeby może to rozwiązać jakoś tak salomonowo i żadnego z nich nie dać w tej piątce nominowanych, a kogoś zupełnie z zewnątrz, spoza tej wielkiej dwójki polskiej piłki ręcznej. No ale ostatecznie metodą jak najbardziej demokratyczną, czyli głosowaniem wśród członków kapituły zdecydowaliśmy i pozostał Benoit Kounkoud.